No to zaczynamy kolejny odcinek. Witam Was ponownie na kanale Artur GT w kolejnym odcinku. Co dzisiaj? Z kim dzisiaj? <laughs> Młody jest ze mną.
Halo.
Siemano, przywitaj się ładnie z widzami.
Halo.
<laughs> Co dzisiaj? Dzisiaj taki spontaniczny wypad, a takie u mnie bywają. Taki wypad na recykling, niemiecki recykling, taki second hand, takie rzeczy z odzysku, jak to ja mówię po polsku, bo po polsku można tak to nazwać, recykling, rzeczy z odzysku. Generalnie to, co Niemcy tutaj oddają do tych sklepów. Generalnie powiem Wam, czasami się można zdziwić, co Niemcy oddają. Ja już się nieraz zdziwiłem. Czas czasu do czasu odwiedzam takie sklepy, no bo myślę, że warto. Generalnie tego, co ja szukam, pierwsza, druga wojna światowa, wszystkie pamiątki, militaria, ciężko w takich sklepach znaleźć, ale jak mówię, czasami można się zdziwić i naprawdę coś fajnego trafić za nieduże pieniądze. Kolejny taki sklep, który odwiedziłem raz w dotychczasowej historii tych odwiedzania, tych targów staroci, sklepów i recyklingów i wszystkiego dookoła. Jestem tutaj drugi raz. Powiem, że ten sklep naprawdę zrobił na mnie mega wrażenie. Dlaczego? Bo jest zapchany tymi wszystkimi rzeczami. Naprawdę tej porcelany i tego wszystkiego tu było pełno. Nie wiem, z 2-3 miesiące temu tu byłem ostatni raz. Ale mówię, warto odwiedzać takie miejsca od czasu do czasu, zobaczyć, co tu się dzieje. Oczywiście, jak coś fajnego się znajdzie, oczywiście kupić. Wiele osób, wystawców, którzy sprzedają na targach staroci niemieckich, właśnie w takich sklepach kupuje. Powiedzmy za grosze, 1-2 euro i potem to wystawia na targach staroci za podwójną, potrójną cenę, albo nawet jeszcze po 50-krotnie więcej. Czasami takie osoby się zdarzają, a znam takie osoby, którzy handlują na targach staroci, a kupują w takich sklepach i później to wystawiają na flomarkach tak zwanych. No dobra, nie przeciągam, standardowo. Nowi widzowie, pamiętajcie cały czas o wciśnięciu tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i co, widzimy się w środku, także życzę miłego, miłego oglądanka. Tak wygląda ten sklep. Zobacz, co tu masz. Deskorolka. Warto się przejrzeć niektórym, no wiadomo, ten rower chyba Louis za mało dla siebie trochę. Ale taka deskoroleczka. Za euraczka albo za dwa, czemu nie? No dobra, wchodzimy tutaj do środka. I no dzień dobry, to co tutaj zwróciło moją uwagę. Obrazy na płótnie. Maryja. Tu też jakiś taki obraz na takich płótnach. Widać, ta ramka też taka dosyć stara, także może mieć to swoje lata. Zobaczymy te obrazy, się przyjrzymy tym obrazom, bo czasami takie obrazy jakieś z tyłu, raczej jakieś same takie z Maryją, z Jezusem, także tu raczej nic takiego innego nie będzie. Ale widać po tych ramach, że te obrazy mogą mieć swoje lata. Cena 25 euro. Czy on jakiś taki starszy? Może być. Tamten mamy za 8 euro, ale to nic starego. I tu jeszcze mamy taki ładny wiszący, ale ten już jest za 30 euro.
Także tu wyglądają, tak wyglądają tu obrazy porcelany. Jest naprawdę dużo tego. To mi tak wpadło w oko, jakie zdobienia ma. Za euro. Mita Teich, Bawaria, Niemcy. Ja już chyba spotkałem się z takim czymś na targach staroci, także jak widać tutaj na przykład za euro kupowane, a na targach staroci sprzedawane za 5 euro. I tak wygląda tutaj ten interes. Od wyboru do koloru. Szukam czegoś może ciekawego, może coś się trafi. To dosyć ładnie wygląda. Nie jest tutaj nic, ale takie konkretne to. A tutaj trzeba po prostu posprawdzać te tyły, jak wyglądają. Możemy trafić na coś starego. Też to samo, co było przed chwilą. Może troszkę starsza być ta porcelana. Talerze. Wszystko Bawaria. Także jest tego dużo, ale nic takiego, co by było wartościowe. Nic takiego wartościowego. Pełno porcelany, ale nic wartościowego. Tu mamy angielski talerz na bank Anglia. Made in England. Tak jest, Anglia. Anglia ma specyficzne są te talerze, te wszystkie naczynia z porcelany. Już z daleka widać, że to jest angielskie. I tam z tyłu, o, z tyłu są też jakieś ciekawe talerze. O, i to może być coś. Co to tu jest? To jest też chyba też Bawaria. Albo i nie. Wygląda na coś takiego starszego, takie talerze z motywami. Warto się temu tu przejrzeć. Mamy porcelanę. Wałbrzych, Made in Poland. Także mamy polski akcent. Tutaj. Porcelana z Wałbrzycha. Tu też mamy Wałbrzych. Czyli jak widzicie, jest polski akcent na recyklingu. Te kubki. No, te kubki tu już nic nie mają. Ale to tak jakby było w tym samym zestawie. Także mamy taki tutaj zestawik. Ile on kosztuje? 15 euro cały tutaj zestaw. Także cena, nie wiem czy taka przystępna, nie wiem w jakich cenach chodzi. Wałbrzyska porcelana. Kolejna porcelana, euro 50. Za te paterki mamy Made in Czechosłowacja, czyli sprzed 90. lat, sprzed rozpadu Czechosłowacji. Także taką porcelanę tą większą mamy za 2 euro, a to mamy za euro 50.
Masa świeczników od wyboru do koloru. I porcelanowe. I z mosiądzu. O, ale to już ciężkie. To już jest kawał na świecznik. Z mosiądzu. Szklane też są. Jest ładny taki, stylowy. Szklany za 5 euro. Także powiem wam, dosyć drogo tu jest w tym sklepie, ale mają tu tego towaru naprawdę dużo. Ale tak, żeby coś ciekawego na razie, to takie same śmieci jak dla mnie. Ciekawe rzeczy, co tutaj mamy, takie bębny afrykańskie chyba najprawdopodobniej. Ale ten talerz jest ciekawy. Ten talerz jest ciekawy za 4 euro. Taka misa, porządna to. Ostatnio tutaj to było. To ostatnio też było tutaj. Taka karawka francuska najprawdopodobniej, już nie pamiętam, sprawdziłem, że to sprawdzałem. Za 5 euro, ale widać jeszcze stoi. Murzynek Bambo w Afryce mieszkał. Tu też jakieś takie posągi dziwne, lepiej nie dotykać, bo to pecha przynosi, także ostatnio gdzieś na targach staroci maski dotykałem i pecha miałem przez najbliższy miesiąc. Także jak z daleka, z daleka od tego, tyle co tu mogę wam nagrać. Tu są te maski też. Maski afrykańskie. Cena 10 euro. No to maski afrykańskie, takie 10 euro, to ta cena jeszcze idzie, nie jest jakoś wiele dużo. Widziałem droższe. Co tutaj mamy? Cuda nie widzę. Tu też jakieś takie, to już też z drewna wykonane. Też ładne. Też ładne, niczego sobie. Tu też coś mamy. No jest pełno takich dziwnych rzeczy, jakaś taka flaszka, ale taka butelka. Jakaś w jakiś wazon chyba bardziej. Tak na to wygląda. Cena 4 euro. Stare kofry, no tak gdzieś z lat 80., 70. Ten może być troszkę starszy. Jakieś tutaj, jak widzicie, Globetrottera za 10 euro takie kofry. Ten na pewno ma swoje lata. Lata 60., 50. może i nawet być jeszcze starszy. Świat lamp od wyboru do koloru. No jest takie nic, nic starego, wszystko takie współczesne. Ten ewentualnie może lampa jakaś taka stojąca być troszkę starsza. Albo i ta. Ta lampa jest ciekawa, ale na pewno ma swoje lata. Nie wygląda na nic świeżego. Cena 10 euro za taką lampę. Także cena taka powiedzmy przystępna. Tu jeszcze mamy kolejną taką lampę drewnianą stojącą. No jest tutaj wybór. O, tu mi się coś w oko trafiło, rzuciło. To tak 60 euro. To jest tutaj po 10 euro.
To jest za 15. Takie ceny takich lamp, ktoś lubi, to moim zdaniem te ceny są przystępne. Tam mamy z marmuru 7 euro. Ta lampa też są ładna. Cena 25 euro, ta już taka trochę droższa. Ale ta jest taka stylowa. A już może mieć też swoje lata. Ładnie wykonane. Tu jest też jeszcze jedna, ale ta już kosztuje 30 euro. Za 30 euro, czyli około 120 zł. Lampy stojące. Krzesło. To już taki antyk. Z takimi obiciami. To już takie antyczne może być. Jaka cena? 25 euro. Na pewno ma swoje lata. Mogę nawet gdzieś tak w przybliżeniu wam powiedzieć. Tak widać po takim stanie, że są to lata międzywojenne. Starsze może raczej nie. Ona takie wykonanie solidne. Tu jest jedno i tu są dwa kolejne. To fajnie pochowane. No to jest już czad. Takie coś widziałem na targach staroci. Wiem, że to też swoją cenę miało. Ile to? No właśnie, 45 euro. Także takie cuda tu są, no ale już się znają, sprawdzają w internecie. Pani zresztą sama mówiła przed chwilą, się mnie pytała, co ja tu nagrywam. Mówię, że sobie w internecie sprawdzam. Pani mówi, że ta lampa kosztuje 75 euro, a tu kosztuje 25 euro. A tutaj mamy coś takiego, coś ładne, 45 euro. To już są ceny. To też jest ładne. To kosztuje ile? To mamy za 20 euro. To mamy za 5 euro. To mamy za 10 euro. To mamy za 12, a to za ile? To mamy za dychę. To mamy za 5 euro. I to Murano za ile? Za 14. Tu na dole co jeszcze jest ciekawego? Tam mamy kobaltówkę. O, to już coś tutaj może być starego, dlatego pochowane. 10 euro, jakaś chińska, tutaj może porcelana albo japońska. Mi się wydaje, że chyba będzie japońska. I tu mamy jeszcze coś kobaltowego. Tak się zastanawiam, czy tego nie wziąć za te 14 euro. Murano. Ładna patera, podoba mi się. To jest takie typowe Murano. To jest jakieś uszkodzone było, jakieś porysowane, bo mi się tak wydaje. Ale to był ciekawy zakup. Może pani coś jeszcze z ceną zrobi? Ja się zapytam. Zobaczymy. Rano się skusiłem, ale nie akurat na to, bo pani mi chciała zrobić w jajo. Powiedziała, że to na internecie 200 euro kosztuje. Ja sobie telefon sprawdziłem. Pierwsze wyskoczyło 50 euro, identyczne. Także powiem wam, 50 euro w internecie to 45 euro. To żaden dobry interes by nie był zrobiony. Ale to Murano, jak tu widzicie, już wyrwałem za 10 euro. Także wziąłem tą paterę, ta dycha to mnie nie zbawi. Jakieś tam Murano, jak się fajnie trafi, to można wziąć, a to na razie odkładam, no bo 45, a w internecie 50 to żadna okazja. Talerz holenderski.
Talerz holenderski, tam jest też coś ciekawego, jakiś świecznik. 10 euro za ten talerz holenderski. A nic specjalnego, ale tu oni mają takie, oni wiedzą tutaj. Pani też chyba sprawdza w internecie te ceny, co tutaj ciekawego. Tu mamy 7 euro. Taki świecznik. Ale mówię, już się znają i ceny swoje tutaj dają 40 euro. A za to 15 euro za szkiełko. Krystal. Też taki zegar ładny. To jest też takie tutaj 15 euro za taki zestawik zegarków. Trochę zegarków, bo to są całkiem nowe. 15 euro. Te mamy za 25 euro. Fajnie, że są ceny ponaklejane, a nic handlować nie można. A też to Murano mi się za dychę udało. 4 euro zjechałem, ale pani z wielkim bólem serca mi to oddała. Trochę aparatów fotograficznych. Tutaj mamy coś, wygląda jak rakieta startująca w kosmos. To jest tego, takie łyżeczki, zestawy łyżeczki jakieś ładne zdobione. Tu mamy też jeszcze jakieś takie chyba gliniane, czy porcelana bardziej, porcelana chyba będzie. Pochowane, 15-20 euro. Stare kultowe radia do samochodów, na kaseciaki. Pamiętam te czasy. Młodzi mogą już tego nie pamiętać, ale kiedyś takie właśnie radia były. I one były dosyć fajne, bo one fajnie funkcjonowały, działały, no nic innego nie było. Kasety były, potem płyty CD-ki weszły. Tu mamy jeszcze co Grundiga, ale czy to? Nie, nie działające. Do rozbudowania. Tu mamy za ile to? 15 euro. A tu mamy zadychę. Zadych. Także taki mamy tutaj raj, trochę płyt. Płyt winylowych, ale na płytach to się w ogóle nie mam pojęcia. Love Story, Marcin, mój kolega sympatyczny, ma więcej pojęcia na ten temat, także on by coś tu na pewno znalazł fajnego. Może i by nie znalazł. Raczej na pewno wszystko jest poprzebierane. Kolejna ciekawostka. Dwa tablety Apple. 35 euro. Bez gwarancji tego, że one działają. Ale bez gwarancji tego, że one działają. Dwa tablety Apple'a. Chyba piątej czy szóstej generacji, tak mi się wydaje. Też mam generacji ósmej, to są troszkę inne. Także widzicie, co to za rzeczy. Można 35 euro bez gwarancji, że działają. No ale zaryzykować można. 35 euro to nie majątek, a taki tablet jak jest naprawdę sprawny, to działa. Chyba sprawny będzie, bo tutaj mamy kody zabezpieczające. Także może być, że to będzie działać.
Zrobiłem w tym sklepie zakup. <laughs> 14 euro. Pani mi zjechała na dychę. Jeszcze zapłaciłem kartą, jeszcze miałem euro zniżki. Ci co płacą kartą tutaj w tym sklepie, Jeszcze dostają euro zniżki, także mam taką Murano. Murano za 9 euro. Nie jest to jakiś wielki majątek. Mówię, czasami coś fajnego mi wpadnie w oko, to biorę. Nawet takie Murano, już jakieś parę takich Murano pokupowałem. Także myślę, że za te 9 euro bardzo dobry zakup zrobiłem.
No i kolejny sklep z recyklingiem zostaje zaliczony. Moim zdaniem chyba jeden z lepszych takich sklepów z tym recyklingiem jest to ProArbeit, sieć takich sklepów second hand tutaj u mnie w okolicy. Zakup został zrobiony, rzadko kiedy coś kupuję, no bo czasami generalnie skupiam się zawsze na tych moich rzeczach. Pierwsza, druga wojna światowa, te pamiątki, nie idzie wszystkiego po prostu się skupować, bo dojdzie do głowy moim zdaniem dostać. I każdy generalnie szuka czegoś. Ja szukam pamiątki pierwsza, druga wojna światowa, ale mówię od czasu do czasu odbiegam od normy, a takie Murano za 9 euro myślę, że bardzo dobry zakup. A Wam standardowo, jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapkę do góry. Nowi widzowie, zachęcam Was cały czas do wciśnięcia tego magicznego przycisku. Subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!